Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj moim specjalnym gościem jest Magda, stylistka. Właściwie doradca koloru i tego, co się mamy ubrać, żeby do, dobrze wyglądać i czuć się w swojej skórze świetnie. Kiedyś się mówiło, że stylistka to jest tylko dla celebrytów, dla bogatych ludzi. To nie jest prawda. Magda jest tego przykładem. Nie dosyć, że świetnie doradza, to jeszcze naprawdę niewiele kosztuje. <laughs> Dzisiaj udowodni Wam, jak ważne jest, niezależnie od tego, jak jesteście wysokie, niskie, szczupłe, kobiece i w ogóle cudowne i piękne, ale jak możecie to podkreślić w sposób naturalny, stosując właściwie kilka trików. I dzisiaj Madzia o tym Wam opowie z naszą Joasią i Kasią, wspaniałymi kobietami, które na co dzień, Kasia jest cudowną mamą, Asia jest cudowną kobietą. <laughs> I w ogóle zobaczycie tutaj dużo ciekawych porad. No ale zapraszam Cię, Madziu. Proszę bardzo.
Dzięki, że wreszcie mogę coś powiedzieć. <laughs> Tak, jestem stylistką, jestem doradcą wizerunku, bo jak wiecie, wizerunek to też komunikacja i nie ubieramy się tylko dla siebie, ale też po to, żeby ludzie odbierali nas w jakiś konkretny, określony sposób. No i jest ze mną dzisiaj właśnie dwie piękne dziewczyny. Piękna sylwetka, niska, szczupła. Tutaj mamy wysokość, tak? I teraz co możemy zrobić, żeby w przypadku tutaj Kasi wydłużyć sylwetkę?
Kasi?
Taka podstawowa wskazówka, która się świetnie sprawdzi, to jest zastosowanie koloru tego samego na butach i na dole sylwetki. Czyli tak jak tutaj ma Kasia, buty czarne, rajstopy czarne i spódnica czarna. To powoduje, że tworzymy jedną linię koloru, która pięknie wydłuża nam sylwetkę. Dodatkowo paski, które są na koszuli, też pięknie ją wydłużają. Tutaj kamizelka, która jest też, tworzy taką linię jakby pionową i to sprawia, że wydłużamy sylwetkę. Dodatkowo jeszcze zaproponowałam Kasi, żeby zawiązała sobie włosy troszeczkę, co sprawi, że też te kilka centymetrów sobie dodamy. I po drugiej stronie Joasia.
Asia.
Tutaj możemy sobie troszkę podziałać kolorem, czyli poprzecinać się troszkę kolorystycznie, bo o tyle, o ile w przypadku niskiej sylwetki, im więcej tych przecięć kolorystycznych, tym będzie się sylwetka skracała. Tutaj mamy wysokość, więc nie musimy się tego bać. I tu jest przykład właśnie na to, że możemy zastosować ciemny kolor, jasny kolor, przeciąć się jeszcze ciemnym paskiem i to świetnie będzie też wyglądało. Dodatkowo pięknie podkreślamy linię biustu poprzez odpowiedni otwarty dekolt, który sprawia, że Dodajemy też takiej lekkości sylwetce, smukłości. Sylwetka proporcjonalna, piękna talia, którą podkreśliłam odpowiedniej szerokości paskiem.
Jestem w ogóle w szoku, że mogę nosić pasek na tej wysokości, a nie muszę nosić tam, gdzie przeważnie nosiłam, czyli w szlufkach spodni znacznie niżej. Bo teraz faktycznie ta talia się zaczęła uwydatniać.
Tam, gdzie tak, ona się teraz rzeczywiście uwydatniła, jest w odpowiednim miejscu, tam gdzie trzeba, więc cieszę się, że ta moja wskazówka sprawi, że teraz będziesz podkreślać tą talię, która rzeczywiście jest twoim, twoją mocną stroną, po prostu.
Super, bardzo dziękuję. Będę stosować.
Także tyle, dziękuję Wam bardzo.
My również dziękujemy.
Myślę, że warto skorzystać z takiej konsultacji po to, żeby troszkę innym okiem, moim spojrzeniem, troszkę na siebie inaczej popatrzeć.
Dziękujemy.
I będzie...
Magda jeszcze dzisiaj nie powiedziała wielu rzeczy, ale słuchajcie, już trzeciego grudnia, <laughs> już trzeciego grudnia tego roku będzie moim gościem w sklepie w Rzemieślniku na pierwszym piętrze.
Tak, to nie wszystko.
Od godziny dziesiątej do czternastej będzie mm, dokonywała tych porad dla Was indywidualnych, do Waszej dyspozycji, ponieważ dzisiaj nie powiedziała nic a propos kolorów, jak można się nimi bawić, co kolory sprawiają, jak można czerpać energię, jak można wyrażać siebie, bo myślę, że tym Magda się też na co dzień zajmuje, że pokazuje kobietom w różnym wieku, a zresztą też chłopaków miałaś kiedyś, pamiętam, <laughs> którzy miał, mieli jakieś pytania do Ciebie i zawsze znalazłaś odpowie- odpowiedź, e, analizując ich charakter, bo to jest też sposób na wyrażanie siebie.
Będę do Waszej dyspozycji, dokładnie. Zdarzało się. No jak najbardziej, dobieram ubiór nie tylko do swojej urody, ale też do, do swojego stylu życia, do aktywności i przede wszystkim do osobowości.
No właśnie, więc chcesz wiedzieć więcej, przyjdź trzeciego. <laughs> Natomiast tu byśmy prosili Cię, subskrybuj, komentuj, pisz, co Cię jeszcze interesuje, bo zaprosimy Magdę ponownie, aby nam przedstawiła następne triki.
Zapraszam.
To jest dopiero pierwsze spotkanie, więc czekamy na Was gorąco. <laughs> Zapraszamy.
Dzięki.
Dziękujemy, do
Cześć.
Do zobaczenia.
zobaczenia.